No to zrobimy zadanie testowe. Siedem, siedmiu myśliwych upolowało dwadzieścia osiem jeleni. Ile dostanie każdy myśliwy? Dobrze. dwadzieścia osiem jeleni i siedem myśliwych. Trzeba podzielić. To się równa. osiem podzielić na siedem, jeden. siedem odjąć dwadzieścia jeden, podzielić na siedem, trzy. trzynaście jeleni. Teraz sprawdzimy, czy to się zgadza. trzynaście razy siedem. To mamy tak, trzy razy siedem, dwadzieścia jeden. siedem razy jeden jest siedem, dwadzieścia osiem. Zgadza się. Ale możemy to jeszcze inaczej zrobić. trzynaście, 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 trzynaście. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No i liczymy. trzy, sześć, dziewięć, dwanaście, piętnaście, osiemnaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem. Zgadza się. No, a jak... Yy, czyli trzynaście jest odpowiedź. A jak te, yy, ten myśliwy te trzynaście jeleni do samochodu włoży? Yy, normalnie. Jeden z przodu i trzy z tyłu. I się zgadza.